Stefan Żeromski, biografia, najważniejsze informacje. Stefan Żeromski, czyli jeden z najwybitniejszych polskich pisarzy, z którego dziełami każdy z nas na pewno się spotkał. O nich później. Ale od początku. Urodził się czternastego października tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku w Strawczynie. Niestety, ale młodość spędził w biedzie i w bardzo ciężkich warunkach. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku rozpoczyna naukę w męskim gimnazjum rządowym w Kielcach. Tam jednym z jego nauczycieli był Antoni Gustaw Bem, który miał na niego bardzo duży wpływ i mocno wpłynął na to, w jaki sposób później rozwinął się Stefan Żeromski. W tym czasie utrzymuje się z udzielania korepetycji. W czasie nauki w gimnazjum miał też jego debiut. Miało to miejsce w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku w tygodniku Miód i Powieści. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku kończy gimnazjum, ale bez uzyskania matury, no z powodu niestety niewystarczającej ilości pieniędzy. Wyjeżdża do Warszawy, gdzie przez dwa lata studiuje w Wyższej Szkole Weterynarii. Studiuje tam, ponieważ żeby dostać się do tej szkoły, niepotrzebna była matura. A ponieważ nie miał z czego sobie sfinansować ani matury, ani nauki w jakiejś, można powiedzieć, innej szkole, wybrał Wyższą Szkołę Weterynarii. Od tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku pracował jako guwernant u szlacheckich dzieci. Od tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku jego utwory zaczynają pojawiać się w kilku czasopismach. Rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty to rozpoczęcie pracy w Nałęczowie, miejscu, gdzie przyjeżdżają dziennikarze, pisarze, osoby właśnie związane z literaturą, z kulturą. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku bierze ślub z Oktawią Rotkiewiczową. Wyjeżdża też za granicę, w końcu trafia do Szwajcarii, gdzie zostaje zastępcą bibliotekarza w Muzeum Narodowym Polskim w Rapperswilu. Tam cały czas oczywiście pracuje, cały czas tworzy i rozwija się po prostu literacko. Do Polski wraca w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku, wtedy też ukazują się syzyfowe prace. Rozpoczyna wówczas pracę w Bibliotece Ordynacji Zamojskich, gdzie pracuje aż do roku tysiąc dziewięćset trzeciego. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku rodzi mu się syn Adam, który niestety w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku zmarł. W tym samym roku, czyli w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym, ukazuje się też dzieło Ludzie bezdomni. Gdy w tysiąc dziewięćset czwartym publikuje Popioły, które wcześniej były wydawane w tygodnikach, w czasopismach, i dzięki temu jego sytuacja, kondycja finansowa się poprawia. Zajmuje się już tylko pisarstwem. Zwalnia się z biblioteki, gdzie pracował, czyli w tej bibliotece Ordynacji Zamojskich, i poświęca się tylko i wyłącznie pisarstwu. Mieszka między innymi na przykład przez rok w Zakopanem, gdzie od kilku lat już często przyjeżdżał. W ogóle to Zakopane było dla niego bardzo, bardzo ważnym miejscem, które dawało mu, można powiedzieć, dużo energii do pisania. W tysiąc dziewięćset siódmym roku odbywa podróż do Włoch, a w tysiąc dziewięćset ósmym roku zostaje zmuszony do wyjazdu z Królestwa Polskiego. Oczywiście ze względu na to, w jaki sposób udziela się społecznie. Po prostu musi wyjechać. Na początku wyjeżdża do Zakopanego i do Krakowa, a w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku na trzy lata do Paryża, gdzie cały czas oczywiście pracuje. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku wiąże się z malarką Anną Zawadzką i od tej pory, chociaż nie uzyskuje rozwodu, to traktuje ją jak żonę, mówi o niej jak o żonie, czyli taki, można powiedzieć, tworzą nieformalny związek, ale który Stefan Żeromski traktuje jako całkowicie formalny. Gdy rozpoczyna się pierwsza wojna światowa, zgłasza się do Legionów, ale nie walczy. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku zostaje prezydentem Rzeczpospolitej Zakopiańskiej. No, Rzeczpospolita Zakopiańska istniała przez trzydzieści pięć dni. No, to jest temat, którym też muszę się kiedyś zająć. Pomaga w czasie wojny polsko-bolszewickiej i to bardzo skutecznie. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku zostaje po raz pierwszy nominowany do Nagrody Nobla. Nominowany łącznie jest czterokrotnie, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci i dwudziesty czwarty rok. Ale nie udaje mu się zdobyć tej nagrody. Po wojnie polsko-bolszewickiej zamieszkuje w Warszawie, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku zakłada i zostaje prezesem Pen Klubu. Zmarł niedługo później, bo dwudziestego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Teraz może wymienię te najważniejsze, no przynajmniej dla mnie, z jego dzieł, czyli Siłaczka, rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty piąty, Syzyfowe prace, rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty siódmy, Ludzie bezdomni, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, tysiąc dziewięćset, Popioły, najpierw w druku w częściach tysiąc dziewięćset dwa tysiąc dziewięćset cztery. Wierna rzeka, rok tysiąc dziewięćset dwunasty, Wiatr od morza tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi, Przedwiośnie tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty. Musimy pamiętać, że wiek dziewiętnasty, początek wieku dwudziestego to na początku ukazywanie się powieści, dzieł, w odcinkach, w prasie i dopiero później pojawiały się pełne wydania. Dlatego często pojawiają się informacje, że dana rzecz została wydana w tym roku, a okazuje się, że to jest na przykład początek wydawania jej w odcinkach w prasie, a wydanie pełne książkowe miało miejsce dwa trzy lata później. Ale wróćmy do Stefana Żeromskiego, czyli trzeba pamiętać, że to jest jeden z tych największych polskich pisarzy, zwłaszcza gdy mówimy o dramaturgach. Do tego osoba mocno zajmująca się problemami społecznymi, mocno udzielająca się, jeśli chodzi o te problemy społeczne, o to, co dotykało ówczesną Polskę, ówczesne społeczeństwo i ludność. Do tego osoba mocno wiążąca się z ludźmi z niższych warstw, jak wtedy na nie się mówiło, czyli robotnikami, z chłopstwem. Czyli ktoś bardzo, bardzo ważny. Nie tylko jeśli spojrzymy na niego ze względu na jego dzieła. Ale na dzisiaj koniec. Oczywiście zapraszam ponownie co piątek. Poczet Władców Polski, co niedziela. Właśnie biografia, najważniejsze informacje o Polakach i nie tylko. Pisarze, malarze, odkrywcy, naukowcy, wynalazcy i wiele innych osób. A już od najbliższej środy zajmiemy się też literaturą. Dziękuję za uwagę. Opublikuj, udostępnij, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, pokaż znajomym te materiały, wrzuć na swoje media społecznościowe, pokaż znajomym. Do usłyszenia i zobaczenia ponownie.